W zeszłym tygodniu mieliśmy okazję oglądać finał pierwszej ligi pomiędzy Polonią Bydgoszcz a Unią Leszno. Mecz był bardzo emocjonujący zarówno kibicowsko, jak i sportowo. Jednak opowiem o nim więcej w nadchodzącym podsumowaniu. Jutro natomiast odbędzie się rewanżowe spotkanie w Lesznie. Zapraszam na krótką zapowiedź. Tego dnia możemy się spodziewać pełnego stadionu wraz z sektorem gości. Bydgoszczanie już od dłuższego czasu prowadzą zapisy na wyjazd i możemy się spodziewać konkretnej delegacji Gryfów na tym meczu. Oczywiście wraz ze swoimi zgodami z Grudziądza, Olsztyna czy Łomży. Z uwagi na rangę tego meczu będziemy mieli okazję oglądać pierwszą choreografię w wykonaniu Byczej Armii, która pochwaliła się swoją pracą na Instagramie. Leszczynianie również przygotowali zapowiedź, którą udostępnili na swoich socjalach. Zobaczcie sami. Wiara. Bez owijania w bawełnę. Nadszedł ten czas, na który czekaliśmy cały sezon. Mecz o awans do Ekstraligi. W niedzielę meldujemy się półtora godziny przed meczem na sektorze fan i zasuwamy z głośnym dopingiem. W tym dniu liczy się tylko doping. Głośny doping. Na te widowisko obowiązkowo ubieramy białą koszulkę i zabieramy kibicowski szal. Do zobaczenia w niedzielę, bracia i siostry. Tylko Unia Leszno.
Więc jak możecie zobaczyć, szykuje się naprawdę mocny finał. Chociaż zwycięzca meczu jest już raczej znany, to na trybunach może być różnie.